Siema, siema, witam was na dzisiejszym odcinku na stronie CASEHUG.com, link do strony w opisie z kodzikiem SNAJPER. Macie 1 dolara na start oraz plus 20% do depozytu, więc przykładowo wpłacając 150 dolarów, tak jak dzisiejszy odcinek, macie 180 dolarów, czyli 30 dolarów za darmo i taki też budżet mamy na dzisiejszy film. Przypominam możliwość płatności Visą, skinami, PayPalem, Blikiem, Bitcoinem, Trustly, Skrillem oraz wiele innych metod. Przypominam również o rozdaniach na stronie, wpłata minimum 2 dolary do wygrania Desert Eagle, do wygrania UMP, do wygrania USP, do wygrania również za wpłatę 2,95 kolejny Deagle, AWP Neo Noir, AK Asiimov i to są jeszcze podane stare ceny. Oprócz tego FAMAS, Galil AR i plus jeszcze do tego macie za 3,86 dolara wpłaty, macie kosę do wygrania. Przypominam, im więcej wpłacacie, tym większa szansa na wygranie. Przypominam również o darmowych skrzynkach, które możecie sobie codziennie otwierać, przykładowo taką i mieć 500 dolarów dziennie za darmo, więc możecie zostać milionerami. My w dzisiejszym odcinku mamy 150 dolarów budżetu, czyli dosyć sporo. Natomiast z tego spróbujemy sobie zrobić ładną jakąś koskę. Nowy event też jest, więc na pewno na następnym odcinku będziemy testować. Na początek zróbmy sobie taką oto bitewkę za 62 dolary. Zobaczymy, czy nam odda, czy nam nie odda. 62 dolary dosyć sporo, bo prawie 200 zł. Natomiast zobaczymy, czy nam odda. 62 dolary to w sumie jest 200 zł. No także zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Na razie nam oddało pierwszy drop. Drugi drop też nam spoko dał. Czy trzeci drop również nam odda i czwarty? Zobaczymy, zobaczymy. Trzeci drop również bardzo ładnie nam oddał i najdroższa skrzynka ostatnia. Zobaczymy, czy nam odda. I nam oddała, bo wypada nam Royal, tylko tutaj wypadł Atomic. Atomic dosyć drogi, ale tutaj również wypadają nam wrapsy, bardzo fajne wrapsy, bardzo ładne. No i mamy plusa 466 dolarów. Więc już mamy bardzo, bardzo spory profit i za to już naprawdę można mieć bardzo ładną kosę. Natomiast nie będziemy tak szybko kończyć odcinka, tylko spróbujemy sobie zrobić naprawdę bardzo ładną kosę, na przykład jakiegoś butterfly'a. Jakiegoś butterfly'a. Czemu nie mogę stworzyć tej skrzynki? O co chodzi? Nie rozumiem. Nie mogę stworzyć tej bitwy. No dobra. No to w takim bądź razie zróbmy sobie na przykład to, to i to. To możemy stworzyć? Możemy, dobra. No to taką bitewkę za 150 dolarów. Zobaczymy, czy nam odda. Mogliśmy sobie coś droższego stworzyć, no ale już dobra. Dobra, pierwszy drop nam nie oddał. Zobaczmy, czy i samo nam odda. I sam nam kiedyś oddawał bardzo mocno. Tym razem nam nie oddał. No i ostatnia skrzynka DMG została. No i nam zabrała. Nawet nie wyszedł na plus ziomek. A nie, wyszedł 130 dolarów, więc dosyć sporo w sumie. Jakby nie patrzeć. Przed chwilą nam mocniej oddała ta bitewka, więc fajnie, gdybyśmy zrobili sobie podobną teraz bitwę.
Która właśnie by nam mocno też oddała. Dobra, spróbujmy sobie za 300 dolarów zrobić bitewkę. Zostaje nam 139. Więc jeśli tutaj wygramy, no to myślę, że na luzie mamy już ponad 1000 dolarów. Natomiast musiałoby nam oddać. Dobra, no pierwszy drop na razie fatalny. Drugi drop również fatalny, a zapłaciliśmy za tą skrzynkę 11 dolarów, więc nie najlepiej. Kolejny drop mamy Royala, więc bardzo ładnie. Zobaczymy, co w Royalu nam wypadnie. Jakaś ładna koska może się znajdzie. I mamy Bajoneta, bardzo ładny bajonetik za 339 dolarów, co zwraca nam już cały koszt skrzynki. No tutaj też nam nie oddało. I Eldorado. Eldorado nam oddał bardzo ładnie, natomiast nie jest to jakiś duży plus, bo niestety. A w sumie spróbujmy sobie zrobić jeszcze raz tą bitwę. Tylko dorzućmy do tego jeszcze jakąś skrzynkę. Na przykład Imperiala na Jokerze. Dobra. 421 dolarów bitwa. Zobaczymy, czy nam odda. Zaraz zobaczymy. Ok, pierwszy drop od razu Royal, bardzo ładnie. Tylko tutaj i tak drogi Royal nie jest, no ale może być. Okej. Okej, lepsze to niż nic. Kolejny Royal. Fajnie, jakby ten The Prince wypadł, to by było też bardzo ładnie. Ale AK Asimov też może być. 56 dolarów. Battle Scarred, bo te skiny bardzo podrożały. No tutaj nie oddało. Dużo zależy w sumie od tych droższych skrzynek. Dobra, mamy Royala. Oni też dostali Royala. Więc nie jest źle. Oj, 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 nie wiem, co tu jest najdroższego. Dobra, to. To dobrze. Czy tutaj też będzie Royal? Jest Royal, ale dla nas, więc bardzo ładnie. Więc z tej bitwy już mamy ponad 2,5 kafla na pewno. Czy do trójki dobijemy? Tym ostatnim. O kurde, Royal wypadł. Byleby nie wypadł mu ten sticker Howla. No nie, przegraliśmy. XD. Dobra, ale tak z ciekawości. Butter. Ej, ładne zaczynają się już od 2000. No w sumie teraz nie ma za bardzo kos, ale od 2000 dolarów. W sumie dosyć ładnie, jak za 200, znaczy 2000 dolarów, więc w sumie musielibyśmy zrobić teraz bardzo ładny profit, żeby to nam jednak oddało. Ile zostało? 348 dolarów. Dobra, no to zróbmy sobie na razie tak i dajmy taką za 200. Dobra, razy 4 i próbujmy. I 130 dolarów nam jeszcze zostaje. Jak z tej bitwy wygramy, to mamy już ładny profit. Kurde, no tamta bitwa gdyby oddała, no to by naprawdę był ładny profit, nie?
I już byśmy mieli to, co chcieliśmy, ale mamy ładnego print streama na moment obecny. Oj, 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 to jest skrzynka, która jest procentowa. Co ja wybrałem, ej. Tu musi dać jakieś te... Tu musi dać jakieś royale. O kurde, kosa. Dobra, ale w sumie ja i tak mam dużą przewagę, zrobiłem tą pierwszą skrzynką. O kurde, royale. I to jeszcze dla kaczki, która ma bardzo drogi. Oj, przegraliśmy. A nie, wygraliśmy, ja pierdzielę, ale fart. Dobra, 800, dobra, mamy 1000 dolarów. Ej, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie spodziewałem się, że to nam tak odda. Dobra, zróbmy all in. YOLO. YOLO. Raz się żyje. 500 dolarów jeszcze coś byśmy potrzebowali. Takiego za 500 dolków. 506 w sumie dolarów. O, hello. Idealna skrzynka. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś dziwna procentówka, która nas zniszczy. A to może być procentówka, bo to kosztuje 500. Najdroższy skin tam jest za 1000 dolków tylko. No ale dobra. Ale no fatalnie dało. Najgorszy drop nam dał w tej skrzynce, a wszystkim dał taki ładny. Kolejny Royal. Niestety nie dla nas. Nam znowu najgorszy. No tutaj ta kosa też niedroga. I ostatnia. Ja pierdzielę, przegraliśmy wszystko. 20 dolarów. Widzowie, no z 20 dolarów to ja tu już nic nie zrobię, nie? XD, przegrałem. No, także co? Mówi się trudno, żyje się dalej. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do następnego. Pamiętajcie, kodzik SNAJPER na CaseHugu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo.